Tego dawno w Słupsku nie było. Gryf pokonał w meczu wyjazdowym Jaguara Gdańsk aż 5-2 i po czterech kolejkach znalazł się na pozycji lidera RWS Investment czwartej ligi. Mało kto wierzył w tak dobry początek sezonu słupskiego zespołu. Podopieczni Tomasza Millera jechali do Gdańska na starcie z Jaguarem pełni nadziei, ale gospodarze też mieli swoje argumenty. Jaguar ma plany związane z awansem do trzeciej ligi i po to sprowadził tak dobrych graczy jak chociażby Janusz Surdykowski, który grał i zdobywał gole w pierwszoligowej Bytovii. Teraz to jednak słupszczanie od początku przejęli inicjatywę. Szybkimi i pomysłowymi atakami łatwo rozbijali obronę gospodarzy. Już po 20 minutach Gryfici prowadzili 2-0. To było szokujące otwarcie. Najpierw Nikodem Ciechański wykorzystał błąd Michała Nowaka, bramkarza Jaguara. Ten mający za sobą grę w drugiej lidze w Elanie Toruń odbił przed siebie strzał z dalszej odległości. Ciechański był czujny i skierował odbitą piłkę prosto do siatki. Gospodarze jeszcze nie otrząsnęli się z szoku, a było już 2-0 dla Gryfa. Tym razem Andrzej Łyszyk wykorzystał dokładne dogranie z lewej strony Patryka Dąbrowskiego i zamknął akcję precyzyjnym strzałem głową. Gdy wydawało się, że Gryf pójdzie za ciosem już w pierwszej połowie zamknie wynik, do głosu doszli gospodarze. Jeszcze przed przerwą w 38 minucie zmniejszyli różnicę, strzelając gola na 1-2. Bramkę zdobył Adam Duda, znany z występów z ekstraklasowej Lechii. Taki rezultat gwarantował emocje w drugiej odsłonie i tak było, chociaż ci, którzy drżeli o wynik Gryfa, szybko przestali się martwić. W 69 minucie zmiennik Dominik Butowski dostał niedaleko od bramki piłkę od Fabiana Słowińskiego i nie miał kłopotów z pokonaniem Nowaka. Gryf prowadził 3-1 i jeszcze było mu mało. W 79 minucie swojego gola zdobył Fabian Słowiński, wykorzystując nierozwagę obrońców Gryfa. W 87 minucie Robert Sulewski pięknym strzałem po rzucie rożnym zmniejszył rozmiary porażki. Trzeba przyznać na osłodę dla gospodarzy, iż była to najładniejsza bramka meczu. Było 4-2 i odpowiedź Gryfa przyszła błyskawicznie. Minutę potem trójkolorowi prowadzili już 5-2, kiedy to Karol Świdziński zachował najwięcej zimnej krwi i lobem, głową skierował piłkę do siatki. Kilka minut potem sędzia zakończył spotkanie. Dzięki efektownej wygranej Gryf zajął miejsce lidera rozgrywek, ma komplet 12 punktów po czterech meczach. W najbliższą niedzielę słupski zespół podejmuje wicelidera Pogoń Lębork. Mecz rozpocznie się o godzinie 15 na stadionie przy ulicy Zielonej.